Hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj, widzowie, wiecie, co nagrywamy? Oczywiście Call of Duty 2. To już jest trzecia misja z ostatnich trzech misji. Także tak, widzowie, bierzemy sobie Mission Select i zaczynamy sobie misję D-Day. Także tak, widzowie, zaczynamy sobie od samego począteczku. A ja was, widzowie, bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. <clears throat> Widzowie, nie ma na co czekać. I zaczynamy oczywiście sobie gierkę. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału Pączek FN i Julianson i Testerzy Mati i Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje właśnie te trzy osoby kanału. No i widzowie, my przechodzimy sobie na misji. No. Ej widzowie, czy to nie jest taka podobna misja do Call of Duty World War 2? Ej widzowie, w ogóle będę nagrywać, będę dla was nagrywał World War 2, ale widzowie, to jest misja podobna do World War 2. Zobaczcie, i kurde, płyniemy takim samym statkiem. Ja. O, fuck, ale dostał. Wow. Co jest? O ja. Co tu się, widzowie, dzieje? Ile ludzi straconych. Ja. Dobra. Ja. Co się, widzowie, dzieje tu? Ej, co jest? To jest ten podobny. Ej, to jest, widzowie, gdzie on jest? To jest podobny do tego. Pearson, jak on miał? Nie. Nie pamiętam, widzowie, jak on miał. Widzowie, mamy snajpę, która ma mega mało amunicji. I tu wchodzą, widzowie. Ja, widzowie. Dobra. Dobra. Chyba tędy będę wchodził. Bo mam tu gwiazdkę. O fuck, mogę w nich strzelać? No nie wiem, widzowie. Wow. Zaczynajmy sobie misję D-Day. Dobra, widzowie. Musimy ich osłonić, tak?
Ale dostał! Ale spada! Ale widzowie, on dostał, ale za naszych. Dobra. Żeby naszych nie pozabijali, widzowie. Skąd, skąd, skąd? Aj, widzowie. Oni tam działko, widzowie, swoje mają. Ale jak my tu, widzowie, mamy wejść? A, widzowie, my możemy wejść! Aha. Dobra, widzowie, to wchodzimy sobie. O, fuck. Ja. Dobra. Dobra, widzowie. Jesteśmy, widzowie, tutaj i wreszcie mamy karabin, kurde, który ma 280 amunicji, a nie ma jakiś, nie wiem, pięciu, nawet zero amunicji, tylko ma 5 strzałów do wykorzystania. Dobra. Wow. Ale widzowie, to będzie się prezentowało. Wow. Dobra. Dobra. Mamy. Wow. Wow, widzowie, my dodamy. Jak ja mam się, widzowie, tam dostać, nie? Dobra, próbujemy, widzowie. Dobra, widzowie, udało nam się. Przeszliśmy sobie na tą stronę. Co jest? On kogoś wzywa. Dobra. Dobra, widzowie, idziemy sobie tam, bo mamy tą gwiazdkę ogólnie. Dobra. <clears throat> Dobra, lecimy. A jak, widzowie, mamy tam przejść? Ej, no co jest? No, aha, mina. No tak, widzowie, miny, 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 ale jak my tam przejdziemy?
No jak my tam... Aha, widzowie, tam jest wejście, dobra. To już wiemy. Dobra, musimy sobie, widzowie, ich oczyścić. Dobra. Dobra. Mamy każdą, widzowie, wchodzimy, widzowie. Żeby nic nie było, wchodzimy. Dobra. I dziś, widzowie, będą też odcinki z Black Opsa. Bo chyba wiecie, nie wiem, widzowie, ale mówię w razie czego jeszcze, żebyście już na pewno wiedzieli. Także no. I dobra. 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 Dobra, mamy ich. Tam, żeby oni już... Ten jest mega wkurzający, bo on trafia ciągle. Nie, to ten był. Tak, to ten był. Dobra. Dobra. Wow, widzowie, my każdego kosimy tu. Halo. My sobie bez naszych radzimy. My w ogóle, widzowie, możemy bez naszych grać, bo nasi to tylko... Nie wiem, oni coś robią nasi. Wow, widzowie. A to no, to nie nasz. Dobra, i tędy chyba? Nie wiem, widzowie. Dobra. Ajaj, widzowie. Czekajcie, widzowie, jak my musimy tam przejść? Nie wiem, widzowie. Tędy normalnie można przejść, no to widzowie, nie wiem, może na górę? Na górze zobaczymy coś. Fuck, jeszcze oni tu są. Ej, co? Jak oni tam przeszli? Nie wiem, widzowie, jak oni tam przeszli? No to my też wychodzimy. Chyba że tędy, widzowie.
Aha. Ja widzowie nie wiem już, jak oni tam przeszli. A nie no, kurde. Jak my mamy tam przejść? Smoke, smoke, kurde. No tu jest zablokowane przejście, no. A ja myślałem, widzowie, że przez krzaki możemy. Nie wiem, widzowie, jak my to zrobimy. Poczekajcie, widzowie, jakoś teraz kminie. Dobra, widzowie, już wiemy, zobaczcie. My musieliśmy tu przejść. Cyk, cyk. Tu i tu sobie przejść i widzowie, już jesteśmy na drugiej stronie, nie? Sorry, widzowie, w ogóle, że tak zrobiłem, ale no nie wiedziałem, widzowie, no. Ale dobra. Wow, widzowie. <clears throat> O fuck. Wow. Dobra. Wow, widzowie. To będzie dobre mega. Dobra. O fuck. Dobra, widzowie, tędy sobie przejdziemy. Wow, jakie krowy martwe. <coughs> Dobra. Dobra, widzowie, próbujemy oczywiście. Dobra. Jeszcze tu chyba. Ta tu. Tutaj, tylko o tędy i jeszcze to. Ostatnia armata. Jest, mamy to. Mamy to, widzowie, udało nam się wszystkie podpalić. Dobra. Dobra, widzowie. Oj, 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 oj. I Dobra. No i lecimy, czy Reming. Aha, tędy widzę musimy. Oni tam będą? Tak. Ale widzowie, daliśmy im. Ale jeszcze raz sobie tak damy. My. Tam uciekają. Co, ty chcesz nas zejść? Dobra. A to nasi. To już widzowie nasi, no to musimy. Dobra, oni skoszeni. Wow! A widzowie, w sumie to mi nic nie dało, nie? Dobra, widzowie, zamienimy sobie to na to może. Dobra. Lecimy sobie, widzowie. To tu, widzowie, gdzie byliśmy na początku. Ale dobra, widzowie, lecimy sobie. <coughs> Dobra, lecimy. Dobra. Dobra, widzowie, idziemy sobie coraz dalej. Dobra, szybko. Dałeś radę? Nice. A widzowie, teraz musimy bunkry chyba oczyścić. Dobra. Wow! Dobra, widzowie, idziemy jeszcze te dwa bunkry oczyścić. A nie, nie dwa bunkry, widzowie. To widzowie jedno, ale poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, sorry. Musiałem na chwilę gdzieś iść. Ale dobra, widzowie, lecimy sobie. Tu! O kurde! Ale widzowie, ich tu jest! Dobra, z całego bunkru był. No, tak ma być. Jeszcze ten, widzowie.
Dobra. Dobra. Widzowie, tyle! Udało nam się oczyścić ten bunkier. Ogólnie. I no, widzowie. Także no. Dobra, widzowie. Ale co jest, widzowie? Jeszcze tu nikogo, przecież tu nikogo nie ma. Czy jest ktoś, widzowie? Nie wiem, może ja nie wiem, nie zauważyłem kogoś. Nie, nie ma nikogo. Ajajaj. Tu był ten chłop. Dobra, widzę, oczyszczony już ten bunkier jest, no to o co tu chodzi? Ten bunkier już jest z głowy, nie? Halo, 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 jest tu ktoś? No nie ma, no. Skąd? A, widzę jeszcze tu! Ja, widzowie, nie zauważyłem ich. Dobra. Dobra, lecimy, widzowie. Pu, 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 pu. O fuck. Dobra. Co jest? Co jest? Tu coś jest? A nie, dobra. Idziemy sobie tam, widzowie. I nie wiem, widzowie, czy to już nie koniec misji. Nara misja. I bardzo, widzowie, dziękuję za oglądanie tej misji. Widzimy się w ostatnich dwóch misjach, widzowie, bo już niedługo sobie zakończamy tą serię. Także widzimy się i nara.